Kochani bracia i siostry, pokazuję, ponieważ przed chwilą zakończyliśmy również mszę świętą w języku włoskim, jak każdego dnia. Niektórzy pozostali jeszcze, pomimo że nie rozumieją w języku polskim, ale pragną być, bo przecież tu na ołtarz przychodzi zawsze Bóg żywy, Jezus Chrystus, prawdziwie żywy. I moi drodzy, dzisiaj w Ewangelii słyszymy, Pan Jezus szedł od wioski do wioski, od miasta do miasta i uzdrawiał chorych, uwalniał, tak jak to usłyszeliśmy, tego człowieka, który nie mówił, opętanego. Jezus uwolnił i uzdrowił zarazem. Ale inni zaczęli szemrać, że mocą złego uwalnia innych. Zobaczcie, jaki jest człowiek. Tyle dobra widzieli, tyle piękna, a jednak wciąż doszukiwali się czegoś gorszego. Bo to byli ci, którzy go nieustannie szli za Chrystusem, aby go ukamienować. Ale wiemy, że aby go ukrzyżować. Bez sądu, fikcyjny sąd. Nim Chrystusa wzięto, aby osądzić, wyrok już wcześniej został wydany. Jakież to nieraz jest podobne w naszym życiu. Chrystus został skazany na śmierć, ale pomieszał ich plany, bo to przyszedł poranek wielkanocny, zmartwychwstał, żywy i prawdziwy. Patrzcie, Bóg zmienia to wszystko, co człowiek sobie nieraz zaplanował. Pan Bóg, On ma ostatnie słowo. On ostatnie słowo i On mówi. Do nas mówi dzisiaj Pan Jezus. Idźcie, wy apostołowie, wy moi słudzy, idźcie tak jak ja, od miasta do miasta, od wioski do wioski i nauczajcie. I czyńcie dobro. I wspierajcie tych drugich. Kochani bracia i siostry, jak ja uwielbiam takie zaproszenie Jezusa. Ale ono jest zaproszeniem dla nas wszystkich, gdziekolwiek jesteśmy, w jakimkolwiek miejscu, jesteśmy wezwani, aby iść i nieść Chrystusa dla innych. Kimkolwiek by nie byli, jakkolwiek daleko czy blisko, czy przyjaciele, nieprzyjaciele, czy wrogowie, muszę iść, nieść Chrystusa, to znaczy muszę nieść Jego miłość. Ja muszę zrozumieć drugiego człowieka. Święty Jan Paweł II, a jesteśmy przecież w jego roku setnej rocznicy, przypomnijmy sobie słowa, które wypowiadał. Nie można zrozumieć człowieka bez Chrystusa. Nie zrozumiesz. Człowiek bez Chrystusa jest nie do pojęcia.
Dlatego dziś modlimy się. Kiedy tak przemierzam Italię, spokojnie, kiedy idę, tak jak dziś przed południem, zobaczyłem w domu, żona opiekuje się, oboje już w podeszłym wieku, ona codziennie jest przy nim, myje go, przenosi go. On na wózku inwalidzkim. Przyszła córka, bo chce im nieraz pomóc. Ale żona mówi do mnie, ja już nieraz nie mam sił. Ja nie wiem, czy to złe. Czasem mówię, Boże, zrób coś, bo ja już więcej nie dam rady tak żyć. To za ciężko dla mnie. Ale potem przychodzą siły, bo się modlę. A ja mówię, i mów, Jezu, ufam Tobie. I to tak jest potrzebne. Cieszę się, że dzisiaj na tej drodze pielgrzymowania spotykam wizerunek Jezusa Miłosiernego. Jezu, ufam Tobie i siły wracają. Tak, bracia i siostry. Ale tak również, kiedy w godzinę miłosierdzia zatrzymałem się również i pewna rodzina wyszła. Mówię, może odmówimy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Miałem relikwie świętych. Zaczęła się modlitwa. Rodzice, dzieci przyszły i ich syn z narzeczoną. A później pytam tych młodych, co robicie? Nic, nie mamy pracy. A co pragnęlibyście? Dom, rodzinę. Módlmy się za nich. Oto tu jest ogromne przejęcie. Kochani moi, jakże więc nie wczuć się w tych, którzy cierpią, którzy teraz potrzebują umocnienia i po to właśnie trzeba nam apostołów, trzeba nam pasterzy, którzy pójdą od wioski do wioski. Pewnie, że proboszcz nie zostawi parafii, ale ten, który może, na wakacjach wyjechał ksiądz, nie musi się opalać. Opali się, jak będzie szedł po tej plaży, po tych miejscach, gdzie jest na urlopie i będzie im mówił, Jezus was kocha. I kiedy w tych dniach planuję, już spotkałem młodych, rozmawiałem na Kalabrii, skąd widać Sycylię, więc mówię, może pójdziemy tak, zachęcimy kogoś, opowiemy o świętym Janie Pawle II na nowo, który mówi, nie lękajcie się, o świętym ojcu Charbelu w tych dniach przygotowujących nas na jego wspomnienie święto. Są chętni i będziemy szli. I będziemy głosić Ewangelię. Tak, bracia i siostry, tak bardzo tego potrzeba, bo wielu ludzi zagubiło się. Wielu ludzi nie wie, dokąd pójść.
Nie słuchaj niczego więcej, tylko głosu Jezusa. Nie słuchaj niczego więcej, tylko idź i głoś Ewangelię. Bracia i siostry, to jest przesłanie. Dlatego jakże z wielką miłością trzeba podejść. I do tych, którzy tego nie rozumieją, a zwłaszcza do tych, którzy ciebie nie rozumieją. To nie jest nieraz łatwe, ale mamy pójść. No bo przecież cóż to nasze cierpienie znaczy? Nic nie znaczy. Kiedy my nie umiemy tego ofiarować Bogu. Ono musi być Bogu ofiarowane. Nasze cierpienia, kochani moi, kiedy dzisiaj, będąc też rano, dowiedziałem się, że Ilaria, o którą się modlę już od wielu miesięcy, rozpoczęła terapię nowotworową, ma troje małych dzieci, straciła już włosy i płacze w domu, bo boi się, że umrze, zostawi te troje dzieci. To cóż to jest w obliczu naszego cierpienia? Jak cierpienie może tego mężczyzny. W Stanach Zjednoczonych wielu z was na pewno mogło zobaczyć, bo również w telewizji polskiej dano wzmiankę o tym wydarzeniu tak bardzo tragicznym, kiedy matka, mama z trojgiem małych dzieci w samochodzie siedząc ginie, bo najechał na nich drugi młody człowiek, 20-letni, i umierają wszyscy, mama i troje dzieci. Widziałem obraz tamtego pogrzebu, kiedy wnoszono 4 białe trumny i ten ojciec zdruzgotany. Cóż to jest wobec cierpienia, które przeżywamy? Bracia i siostry, my mamy iść, by stać się balsamem, naszą miłością wobec innych. Bo naprawdę nie jest nam źle. Dla wielu mówią, mam cierpienie, bo mnie w krzyżu boli, bo ciężko mi wstać. Ja to rozumiem. Ale ileż jest tego cierpienia w sercu duchowego. Kochani bracia i siostry, a także tych, którzy nie wiedzą, z czego żyć. Dzisiaj tu na Kalabrii pisze mi SMS-a kobieta, znam ją, ma sklep i mówi: ojcze, od 7 rano jestem w tym sklepie i przyszła tylko jedna osoba. Kupiła coś tam w tym sklepie za 4 euro. Z czego ja mam żyć? A mam dom, dzieci. Ileż tych problemów. Kochani bracia i siostry, mogłoby się piętnować wiele i dlatego dla nich trzeba pójść. Ich trzeba spotkać i mówi: ojcze, przyjdź, pobłogosław mój sklep. Może ktoś przyjdzie. Przyjdź, pomodlimy się razem. Dlatego, bracia i siostry, dzisiejsza modlitwa, pewnie, że można by odpocząć.
Ale odpoczywać będziemy później. Słyszymy przecież zawsze wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Czyli tam będzie odpoczynek. A my tu nigdy nie możemy odpoczywać. I to będzie denerwować innych. By iść z odwagą, z miłością, by iść pod prąd. Nawet gdyby wszyscy byli przeciw nam. A jeśli wiemy, że w sercu idziemy z Jezusem i dzisiaj, kiedy młody człowiek przed mszą świętą, przed którą rozpocząłem tu dzisiaj, prosi mnie o spowiedź. Nie ma większego szczęścia. Młody człowiek, 22-letni, który mówi do mnie słowa następujące. Mówi, nie przyjąłem Pana Jezusa i nie byłem do spowiedzi bardzo długo. 13 lat. Kiedy ostatnio przyjąłem Jezusa. I dziś, kiedy przyjmuję Chrystusa do serca, po tylu latach, tu i teraz, rozmawia ze mną. To było poza spowiedzią, kiedy mówił tak długo: Ojcze, bo ja nikomu nie ufam. Chodź, zaufaj Jezusowi. I rozmawiamy sobie, a potem spowiedź. Czyż nie warto? Dlatego, kochani bracia i siostry, kiedy przyjął Jezusa, łzy płynęły mu z oczu, spogląda na mnie, a ja mu mówię, patrząc, Jezus cię kocha. Macie oczy, a nie widzicie. Macie uszy, a nie słyszycie. Słyszycie tylko te wszystkie złe rzeczy. Macie tyle serca, a nie umiecie go podać innym. Często tak jest. Tyle miłości w sobie. Prośmy Jezusa o taką moc i siłę, byśmy byli nieustannie gotowi, aby nieść miłość innym.